I ten projekt, nie wiem, czy był dostarczony, czy nie był dostarczony, bo on do nas nie dotarł. On do nas dotarł dopiero teraz na tą sesję.
Mhm.
Czyli no pytanie właściwie, gdzie ten projekt przez 3 miesiące był. Dlatego w tym czasie przedstawiliśmy drugi projekt, ponieważ nie było ani projektu, ani komisji, ani do projektu, ani żadnej informacji, co się dzieje z tym projektem. Poza tym my dalej podtrzymujemy, wnioskujemy, aby ten projekt został przyjęty i wprowadzony pod obrady sesji. Zresztą będę wnioskował w imieniu klubu, aby przyjąć, ponieważ jest to bardzo ważna sprawa dla powiatu, aby przeanalizować i jeden projekt, i drugi, bo tak na dobrą sprawę, no to komisja przedstawiła coś w ostatniej chwili, coś, co budzi jeszcze tutaj wiele zastrzeżeń, wiele propozycji, myślę, że od większości radnych, i proponuję, aby te projekty, przyjąć obydwa projekty, aby, nie wiem, albo przedłużyć pracę tej komisji, która skończyła swoje działania, albo powołać nową, w zależności od procedury, i żeby na następną sesję naprawdę przygotować projekt, propozycję tego statutu, uwzględniając te wszystkie zastrzeżenia, te wszystkie propozycje, które zostały przedstawione. My oprócz tego projektu, który złożyliśmy, analizując, ponieważ w ostatniej chwili dotarł do nas ten projekt przedstawiony przez zarząd, do tego też złożyliśmy wiele propozycji zmian. I teraz no, zależy, jaką przyjmiemy procedurę. Albo przyjmiemy taką procedurę, że będziemy tutaj punkt po punkcie analizować wszystko i właściwie wykonywać pracę komisji jako rada. Zostawimy to radnym jeszcze do analizy, do przeanalizowania i przedstawienia propozycji na następną sesję. Właściwie no, nic się nie dzieje, aby nie ma takiej konieczności, aby ten statut już dzisiaj był przyjmowany. Jak czeka od października właściwie 3 miesiące, to nic się nie stanie, jeżeli poczeka jeszcze z miesiąc, a na pewno usprawni to, myślę, że usprawni to i działanie całej Rady, usprawni posiedzenie sesji bez potrzebnych tutaj dyskusji i głosowań, no, praktycznie bez konkretnych analiz. I będziemy mieli czas, aby zrobić to dobrze.
No dobrze, to bo ja teraz tak, po pierwsze projekt statutu tutaj podpowiada mi pani Kasia z Biura Rady, że projekt statutu został złożony 18 stycznia, tak? Więc nie w październiku, tylko 18 stycznia, a termin był do 19 stycznia, więc tak jak mówię, termin został zachowany. I został rozesłany radnym 15 lutego, tak? Dzisiaj mamy 28, więc trochę tych dni radni na zapoznanie się ze statutem uważam, że mieli, tak?
Tym bardziej, że były komisje i to jest jedna sprawa. I teraz ja nie rozumiem, bo teraz tak, czy koalicja samorządowa, tak, popiera wniosek o wprowadzenie do porządku obrad swojego statutu, czy nie? Bo w pewnym momencie zrozumiałem, że tak, a potem, że jednak chcielibyście to wycofać do...
Oczywiście popiera wprowadzenie do porządku swojego statutu, tylko w trakcie, tylko ja bym wnioskował, żeby wprowadzić również ten statut pod obrady sesji, z tym, że w trakcie wnioskowałbym dalej, aby jeszcze obydwa statuty przekazać do komisji. I mam jeszcze, panie przewodniczący,
Czyli rozumiem, że chciałby... Ja rozumiem tak, chcemy wprowadzić to do porządku obrad, po czym radny ma nadzieję, że zostaną oba projekty skierowane jednak do pracy w komisji, tak? W trakcie dyskusji nad...
nie, to już jest techniczna sprawa. My wnioskujemy, żeby wprowadzić ten statut. No dzisiaj są dwa statuty, no.
Są dwa projekty statutu, tak?
Dwa projekty statutu.
Tak? I Państwo chcecie...
No i trzeba to przeanalizować. No, po prostu no, są to propozycje radnych, które trzeba dokładnie przeanalizować. Ja tylko co mówię co do trybu, a moja dalsza propozycja to dotyczy trybu pracy nad tym. Ale dalej oczywiście wnioskuję.
Rozumiem. Popieracie Państwo wniosek, mówiąc krótko, o wprowadzenie tego do porządku obrad, tak?
Oczywiście. I jeszcze jedno.
I jednej uchwały, i drugiej.